Widzowie! Widzowie, ten małżownik jest nienormalny. Serio. Ten małżownik jest nienormalny. Udało mi się go uspokoić trochę, ale... Ale on dalej się tak zachowuje, jak jakby miał jakieś pięć lat. A w sumie ma sześć. Więc nieduża różnica. Nie no, on znowu to! Jedzie za mną! Jak ten jest odcinek, to znaczy, że ja żyję. Jak, jak, wy, jak, jak widzicie ten odcinek, to znaczy, że ja żyję. On dalej za mną chodzi. Uciekam jak najdalej stąd. Jak najdalej stąd. Dobra, widzowie. Udało mi się trochę uciec, ale... Dobra, biegnę do stodoły. Biegnę do stodoły. Chmurka. Uff. A! Jesteśmy tu. Coś słyszałem, ale nie wiem co to. I naprawdę, to jest niebezpiecznie. On mnie odkrył! Ktoś ci powiedział, że tu jestem!
Sam zobaczyłem.
Co?
Sam zobaczyłem.
O Boże, prawie się przewaliłem. I to na serio. Nie, musimy uciekać! Nie no! Nie no, to jest niebezpieczne. Pomocy! Alek, uratuj mnie! Przed małżownikiem! Uratuj mnie, Alek! Bij się z nim! Na, na trampę, na trampę. Która jest w ogóle przewalona tak swoją drogą. Patrz, patrz na to.
Nie jestem już małżownikiem, a za to kamnikiem.
O nie. On się zamienił w kamiennika!
Kamień. Jestem kamiennikiem.
Dobra. Seba, pa, chcesz walczyć? To pa!
Kamień!
To pa!
O!
Dobra. Ja teraz idę się ukryć, ale nie wiem, czy to przetrwam. Jak nie, jak oglądacie ten odcinek, to znaczy, że żyję. Do następnego. Pa!